Ważą się losy prawa weta. Parlament Europejski podejmie jedną z najważniejszych decyzji dla Unii Europejskiej w ostatnich latach. Michał Jelonek, zapraszam na temat dnia, którego gościem jest Ryszard Czarnecki, poseł do Parlamentu Europejskiego, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry, panie pośle, kłaniam się panu.
Witam pana, witam państwa.
Panie pośle, dzisiaj europosłowie będą głosowali nad zmianami w traktatach, nad tym projektem zmian. Jaką wagę rzeczywiście ma to głosowanie? Co oznacza dla przyszłości Unii Europejskiej i Polski oczywiście?
To głosowanie odbędzie się na poziomie Komisji Europarlamentu, konkretnie Komisji AFCO, czyli Komisji Spraw Konstytucyjnych. No ale oczywiście to, co ta komisja przegłosuje, a przegłosuje, będzie potem przedmiotem głosowania na sesji plenarnej Europarlamentu i to, uwaga, już w listopadzie. Tempo jest bardzo szybkie.
Bo związane z końcówką kadencji Parlamentu Europejskiego, stąd jest ten pośpiech.
Dokładnie tak, no po prostu ten liberalno-lewicowy mainstream usiłuje stworzyć jak najwięcej faktów dokonanych, jak najwięcej przepchnąć w Europarlamencie przed końcem kwietnia, kiedy Europarlament zawiesi swoje prace do czerwcowych wyborów i po prostu chce jak najwięcej różnych swoich ideologicznych, jak ten, pomysłów przeforsować. Te propozycje zostały zawarte na aż 120 stronach. To jest rewolucja, tak? To jest rewolucja. To nie jest jakaś kosmetyka, gdzie na przykład poprawia się traktat lizboński pod kątem uściślenia kompetencji szefa Rady Europejskiej i szefa Komisji Europejskiej, bo do tej pory te kompetencje są bardzo niejasno sformułowane przez traktat lizboński, co w swoim czasie prowadziło do wręcz śmiesznej wojny kompetencyjnej. Pan przewodniczący Komisji Europejskiej Barroso, był premier Portugalii, ścigał się z panem Hermanem Van Rompuyem, byłym premierem Belgii, szefem Rady Europejskiej, o to, kto ma pierwszy przemawiać w Europarlamencie. Dzisiaj jest to samo. Dzisiaj się nienawidzą Charles Michel, szef Rady Europejskiej z Belgii, i pani Ursula Gertrud von der Leyen, z Niemiec, przewodnicząca Komisji Europejskiej, to się nienawidzą, ścigają się, kto pierwszy podjedzie samochodem, no to jest śmieszne, to jest prawdziwe, pod jakie są szczyty Rady Europejskiej, pod wejście, no po prostu żart, kpina. Natomiast gdyby to było przedmiotem obrad tej komisji, no to nawet bym to pochwalił. Natomiast tutaj chodzi o wręcz rewolucję. Pan tu powiedział o rzeczy może najważniejszej, ale tam jest szereg innych spraw, na przykład kwestia twardego żądania, żeby kraje członkowskie Unii weszły do strefy euro. No, to ja przypomnę, 66,6% krajów skandynawskich, które są członkami Unii Europejskiej, są poza Eurolandem. 75% krajów Grupy Wyszehradzkiej z Polską na czele jest poza Eurolandem. A więc
To prawda, tylko panie pośle, my podpisując traktat akcesyjny zobowiązaliśmy się do przyjęcia europejskiej waluty, z tym, że to jest odwlekane w czasie, bo nie ma tego jasnego, konkretnego terminu, kiedy Polska miałaby przystąpić do tej strefy.
tak. No więc
Ja rozumiem, że w przypadku przegłosowania tych reform, tych traktatów, zmiany traktatów unijnych, zostanie wyznaczony taki konkretny termin dla Polski.
no, termin tam nie pada, natomiast jest wyraźne żądanie sformułowane jako pewien obligacja i to nie kiedyś, tylko teraz. Natomiast oczywiście no, ja jestem zwolennikiem respektowania tego naszego zobowiązania i może Polska wstąpi za 200 lat do strefy euro, pod warunkiem, że Unia Europejska będzie i będzie strefa euro. Żarty, żarty, żarty na bok. Otóż chciałem powiedzieć jeszcze jedną rzecz istotną, że tam szereg kompetencji, poza wetem podkreślam, szereg kompetencji do tej pory, które były no, przydzielone państwom narodowym, państwom członkowskim Unii Europejskiej i w ogóle Unia Europejska do tego nic nie miała. Teraz nagle następuje tak zwane, to się tak ładnie nazywa, uwspólnotowienie. One przechodzą do Unii Europejskiej. Uwaga, myśmy od wielu miesięcy, nawet niektórzy od lat, mówili o tym, że Unia Europejska ma apetyty, gdy chodzi o rządy nad polskimi lasami. I proszę bardzo, właśnie teraz propozycja Komisji Konstytucyjnej jest taka, żeby obszary dotyczące polityki leśnej przeszły w kompetencje Komisji, w ramach kompetencji Komisji, w ramach kompetencji Brukseli, Komisji Europejskiej.
Ale to mają być te kompetencje tak zwane dzielone pomiędzy Unię, Komisją Europejską, a państwo członkowskie.
Tak. No tak, no ale w tym momencie do tej pory było tak, że tutaj Warszawa się tym rządziła jak chciała, czy Sofia, czy Berlin.
I Bruksela nic do tego nie miała. Natomiast no teraz jest tak, że już będzie mieć. A mówimy tutaj o kraju, o naszej ojczyźnie, który ma największą, tak naprawdę obok Finlandii, największą procentową liczbę lasów i ma <clears throat> najsilniejszy przemysł <clears throat> drzewny w Unii Europejskiej. Więc no tutaj oczywiście znowu chodzi o twarde, brutalne interesy. Co do prawa weta, tylko przypomnę w tym kontekście takie stare polskie powiedzenie, przysłowie od rzemyczka do koziczka. Parę miesięcy temu Olaf Scholz mówił tak, trzeba odejść od zasady jednomyślności, ale podkreślał to tylko w obszarze polityki zagranicznej i bezpieczeństwa. No teraz to już jest znacznie szerzej.
Tak, bo mamy, wymieńmy, panie pośle, bo to jest bardzo istotne. Polityka zagraniczna, bezpieczeństwa, obrony, jednolity rynek, gospodarka, budżet, polityka społeczna, rynek pracy, edukacja, klimat, środowisko, polityka energetyczna, migracja i zdrowie. To są te obszary, nad którymi będzie głosowanie.
A to można powiedzieć jednym słowem. Wszystko, można powiedzieć jednym słowem, no to jest metafora pewna, ale to wszystko. A zaczęło się niewinnie, tutaj chciała Unia Europejska ten jeden palec, że tak powiem, no teraz już całą rękę i całego człowieka bierze. <clears throat> To jest bardzo niebezpieczne, bo tak naprawdę stworzenie w gruncie rzeczy kwalifikowanej większości przez dwa państwa, Niemcy i Francja, to jest pstryk. To jest naprawdę bardzo, bardzo rzecz łatwa. No i jak się wydaje, to rzecz jest bardzo dla Polski groźne, nie tylko dla Polski, myślę, że generalnie dla projektu europejskiego, bo tego typu pomysły będą prowadziły do tendencji odśrodkowych, na których będzie grała Rosja. Ci państwo, którzy to promują, zaraz o nich powiem, de facto, ja wiem, że oni są euroentuzjastami zaślepionymi, ale tak naprawdę pewnie może bezrefleksyjnie, ale de facto uderzają projekt europejski i robią prezent Putinowi i Moskwie.
No właśnie, panie pośle, bo Prawo i Sprawiedliwość zagłosuje przeciwko tym zmianom.
Piątka.
Natomiast pytanie, czy to będzie też taki sprawdzian dla posłów polskiej opozycji, którzy w Parlamencie Europejskim zasiadają, we frakcji Europejskiej Partii Ludowej, która to ma większość dzisiaj w parlamencie, jeżeli sobie rozłożymy na rozkład sił, jeżeli spojrzymy sobie na Parlament Europejski, to będzie taki sprawdzian dla opozycji dzisiaj?
Tak, ale zwracam uwagę na strukturę polityczną osób, które podpisały te propozycje, które są ich autorami. To jest piątka europosłów. Uwaga, 80% z nich to są Niemcy. Czworo tych europosłów to są Niemcy. Piąty to jest znany z takich od lat bardzo antypolskich wypowiedzi Guy Verhofstadt, był premier Belgii, przez lata szef liberałów w Parlamencie Europejskim. To jest ta piątka, no nie z ulicy Barskiej, tu nie chodzi o polską literaturę, tylko piątka z Brukseli, która to forsuje. I uwaga, są to przedstawiciele no właśnie tego mainstreamu unijnego, establishmentu unijnego i uwaga, przedstawiciele tych grup politycznych, gdzie są wszystkie partie obecnej opozycji w Polsce. Wolę mówić w Polsce niż używać przymiotnika Polska. Otóż są tam przedstawiciele Europejskiej Partii Ludowej z profesorem Svenem Simonem z Niemiec. Tam, gdzie jest Platforma Obywatelska i PSL, są przedstawiciele socjalistów, tam gdzie jest Nowa Lewica, i są przedstawiciele Renew, czyli liberałów, tam gdzie jest, oczywiście w Polsce mniej mówi, a warto to wiedzieć, tam gdzie jest ruch Polska 2050, ten ruch Szymona Hołowni. To jest odpowiedź na pańskie pytanie, jak zagłosują. No, skoro przedstawiciele tych grup się pod tym podpisali, domyślam się, że te formacje opozycyjne zagłosują za tym projektem, co będzie jednak wbiciem noża w plecy Polski.
Panie pośle, jeszcze tytułem przypomnienia, to głosowanie miało odbyć się 12 października, więc jeszcze przed wyborami parlamentarnymi w Polsce. Przesunięte zostało na dzisiaj. Ja zostawiam to oczywiście do oceny też naszym widzom, dlaczego tak się stało, dlaczego to głosowanie zostało przesunięte. Panie pośle, jeszcze jedna rzecz. Postawmy taką tezę, że na tych zmianach skorzystają jedne kraje członkowskie Unii Europejskiej kosztem drugich. Puśćmy taki snop światła, taką soczewkę takiego biegu wydarzeń. Z czym to będzie się konkretnie wiązało?
No, gdy chodzi o aspekty gospodarcze w kontekście strefy euro, to powiem tylko, że według wyliczeń tylko dwa państwa w Unii Europejskiej zyskały na Eurolandzie, to są Niemcy i Holandia, no obecnie Królestwo Niderlandów. Straciła najbardziej Europa Południowa. Dlaczego? No bo ma słabsze gospodarki. Można się domyśleć, że na tym stracą państwa, które są jeszcze w słabszej kondycji ekonomicznej. Gospodarka polska się bardzo rozwija. Przegoniliśmy już parę lat temu i Grecję, i Portugalię, pierwsze dwa kraje dawnej EWG, dawnej piętnastki. Teraz właściwie prześcigamy Hiszpanię, zbliżamy się do Włoch, no ale jednak wciąż jesteśmy jednym z 8, 9, 10 tych mniej zamożnych krajów członkowskich Unii Europejskiej. Więc to w sposób oczywisty uderzy w Polskę i w nasz region Europy. Gdy chodzi o kwestie polityczne, no to ewidentnie będzie to służyło temu, jak ja to określam, trochę może i złośliwie, biuru politycznemu, żeby użyć języka opisującego struktury partii komunistycznej, biuru politycznemu Unii Europejskiej w postaci tego duetu Niemiec i Francji, który się nawet czasem kłóci, ale jest bardzo jednolity, gdy chodzi o forsowanie takich rozwiązań eurofederalistycznych. I to będzie służyło tym właśnie krajom, ponieważ ich, tak już powiedziałem wcześniej, stworzenie przez nich kwalifikowanej większości jest po prostu bardzo łatwe i w ten sposób będą szachować inne państwa, używając też szantażu ekonomicznego, co się zdarzyło ostatnio, powiedzmy to wprost, wobec Republiki Włoskiej, wobec pani premier Giorgii Meloni, która była przeciwna traktatowi migracyjnemu, tym nowym propozycjom migracyjnym, ale zagłosowała za tym, kiedy się dowiedziała, że może być trzecia transza KPO dla Włoch jej cofnięta. W związku, no, zresztą pamięta, co się stało z rządem Silvio Berlusconiego, który został obalony przez formalnie Komisję Europejską, a tak naprawdę przez prezydenta Francji Nicolas Sarkozy'ego i kanclerz Niemiec Angelę Merkel.
Zahaczył pan, panie pośle, o temat Funduszu Odbudowy, Krajowego Planu Odbudowy dla Polski. Dzisiaj o 11:15 Donald Tusk spotka się z Ursulą von der Leyen. Lider Platformy Obywatelskiej jest w stanie wywalczyć te pieniądze?
No, znaczy, <laughs> no, albo sobie Unia Europejska zrobi z gęby cholewę i przyzna, że to wszystko była taka polityka i chodziło o to, żeby odsunąć polski rząd od władzy i żeby opozycja do władzy doszła, no to taka możliwość istnieje. Natomiast no, w zasadzie wszystko zostało tutaj podpisane. Musi Trybunał Konstytucyjny zadziałać, musi parlament polski zadziałać. No, bez tego Unia Europejska, jeżeli coś zmieni, no to przyzna, że po prostu brutalnie ingerowała w kampanię wyborczą w Polsce.
tym, co robiła. Także no, to będzie niełatwy dylemat. Zresztą tylko przypomnę, że Donald Tusk zapowiadał, że pierwszy dzień po wyborach tą sprawę załatwi. No, minęło właśnie 10, jeszcze na razie sprawa załatwiona nie jest.
Zapewne słyszał pan, że to tylko była taka przenośnia, bo Donald Tusk musi być premierem, żeby mieć umocowanie w tych rozmowach. No, ja pytałem właśnie o to polityków Platformy Obywatelskiej i takie odpowiedzi słyszałem.
No to bardzo, bardzo ładny zwrot, muszę się tego nauczyć, jakby coś, jakaś obietnica padła, nie została zrealizowana, a to była taka metafora, taka przenośnia, prawda? Taki, można powiedzieć, indicator, taki to pewien kierunkowskaz, powiedziałbym, tak? No to dobre, to ja to sobie zapamiętam.
Jedni mówią o przenośni, inne środowisko polityczne mówi, że to tylko takie żarty, a sprawa jest poważna, bo dzisiaj, szanowni państwo, głosowanie w Komisji Parlamentu Europejskiego na temat zmian traktatowych. Będziemy się tej sprawie przyglądać i dla państwa ją komentować. Dzisiaj stawiamy kropkę. Pięknie panu dziękuję. Ryszard Czarnecki, europoseł Prawa i Sprawiedliwości, był razem z nami.
Dziękuję bardzo.
A państwa zapraszam teraz przegląd prasy Jana Bodakowskiego i później z państwem się ponownie spotkam o 9:40 w dniu na żywo, jak co dzień. Zapraszam serdecznie już teraz.
Zwierzaki są naszą rodziną. Od 30 lat gotujemy dla nich zdrowo i pysznie. Naturalnie polskie produkty, tradycja, wiedza, doświadczenie i miłość ludzi, którzy tworzą tę wspólną historię. Oto przepis na znakomite jedzenie dla Twojego pupila. Pupilkarma.pl. Kabat Tire. Polski producent z Wielkopolski poleca rolnikom wysokiej jakości, wytrzymałe, trwałe, bezpieczne polskie opony i dętki. Kabat Tire. Polska marka.
Ultrapur. Skuteczna izolacja poddaszy. Polecam Oskar Pfeiffer.